Witam serdecznie, nazywam się Paweł Jaworski. To zabrzmiało trochę, jakbym zaczynał dziennik telewizyjny. Nazywam się Paweł Jaworski, pochodzę z Torunia, mieszkam w Toruniu aktualnie, chociaż nie zawsze. Tutaj w Bydgoszczy przyjeżdżam czasem do pracy, zajmuję się rozmaitymi rzeczami. Prowadzę imprezy, zajmuję się teatrem, filmem, ogólnie pojętą sztuką. Oprócz tego, że mam mnóstwo dobrych cech, mam też fobię, która przeszkadza mi w życiu, przeszkadzała mi od najmłodszych lat, a mianowicie boję się suchych, suchych gąbek. Boję się, do... i to nie jest żart, wiem, że parę osób się uśmiechnie. Boję się dotknąć suchej gąbki, dostaję dreszczy. Jestem autorem serii e, krótkich odcinków pod, pod tytułem Podróże kulinarne Pawła Jaworskiego. Jest to pewien rodzaj pastiżu e, w związku z tym, że teraz, e, gdy włączymy jakikolwiek kanał, nawet może być to telewizja Trwam, tam też gotują. Wszędzie gotują albo tańczą na lodzie, albo tańczą na tym, co ugotowali. Dziczyzna. Z niej będziemy robić filety, będziemy filetować misia. Proszę bardzo. Miś jest filetowany. Można mu też, to oczywiście jak kto lubi, obciąć głowę, chociaż taką głowę przygotowałem sobie już wcześniej, jedną, ale to nie przeszkadza, żeby i drugą też przyciąć. Nie mogę przejść przez ścianę, kiedy chcę, prawda? Nie mogę zamienić się w, ten, w parówkę w cienkim flaczku na przykład, kiedy mam na, na to ochotę. E, dlatego bycie kreskówką jest to dosyć komfortowa sprawa, ponieważ e, nie zawsze idzie to w parze z logicznym wytłumaczeniem zjawisk, które mają miejsce. To jest mój ulubiony bohater. Nazywa się Ryjówka. Nie wiem, czy to jest facet, czy to jest kobieta. Jeszcze nie ustaliłem tego. Ryjówkę rysuję analogowo, a moi koledzy, którzy znają się na mm, tajnikach komputerowej wiedzy, wprawiają ją w ruch, jak widać. Są to proste animacje, ponieważ uważamy, że takie właśnie rzeczy powinny być proste, kompletne. Kom... Dobra. Widzowie, moi drodzy, powinniście dla mnie głosować, dlatego że jestem przesympatycznym młodym człowiekiem, skromnym, <laughs> skromnym maksymalnie. Nie, myślę, że mogę parę ciekawych rzeczy wam zaproponować, takich, które przysporzą was o uśmiech, co jest najważniejsze dla mnie, by cieszyć swoją działalnością ludzi, troszeczkę zrobić odskoczni od szarej rzeczywistości, żeby było wesoło i dosyć swobodnie.
Nazywam się Marta Jastrzębska, mam dwadzieścia dwa lata. W Bydgoszczy mieszkam od trzech lat, czyli właściwie od czasu, kiedy zaczęłam tutaj studiować filologię polską o specjalności dziennikarskiej.
Na saksofonie gram już od pięciu lat, skończyłam szkołę muzyczną, ale teraz mam trochę mało czasu na to, żeby grać, żeby szlifować trochę swoją grę. Pochodzę z małej miejscowości z Lipna, leży pięćdziesiąt kilometrów za Toruniem w stronę Warszawy i najprawdopodobniej nie chciałabym tam zostać, ponieważ akurat dla dziennikarza nie ma tam zbyt dużych perspektyw. Na casting przyszłam tak właściwie z przypadku, ponieważ miałam drugi dzień praktyk i moja pani redaktor wysłała mnie, żebym przeprowadziła kilka wywiadów, zdobyła materiały do artykułu, który mam napisać. No i jak tak sobie rozmawiałam z tymi ludźmi, oni mi opowiadali o tym, że jest bardzo fajna atmosfera, że właściwie nie ma jakichś trudnych pytań. Stwierdziłam, że może warto byłoby spróbować. Kiedy y, wracałam do domu, dostałam telefon, już spałam w autobusie i nagle zaczął dzwonić, patrzę, nieznajomy numer. No i rzeczywiście odezwał się do mnie pan z telewizji Patio, powiedział, że się dostałam. E, uważam, że widzowie powinni na mnie głosować, ponieważ jestem osobą naturalną, nie udaję kogoś, kim nie jestem. E, i przede wszystkim dlatego, że chcę być dziennikarzem i czuję, że to jest to, co chcę w życiu robić. To wypływa z serca, a nie z chęci, nie wiem, zarabiania pieniędzy albo bycia popularnym.
Idziemy teraz do małego foyer. W teatrze jest tak, że obowiązuje tutaj absolutna cisza, bo nie możemy rozpraszać aktorów. Oni muszą się skupić nad swoją grą, nad swoim przedstawieniem. Dlatego nie będę już nic mówić. Pracuję w teatrze, e, niestety nie na scenie, może jeszcze nie na scenie, e, pracuję za szatnią, ale podobno jest tak, że e, wielkie umysły od szatni zaczynają, także chyba wszystko jeszcze przede mną. Kiedyś myślałam o tym, żeby być aktorką, ale jest za wiele, za duża konkurencja. Mogę, ja chyba się bardziej odnajduję przed kamerką, tak jak teraz. Nie jestem studentką, ponieważ y, nie umiałam sobie zaplanować ani wybrać studiów, jest za dużo kierunków, a, a, im, a to fakt, że przeszkadzało mi to bardzo, że mam za dużo pomysłów na swoją przyszłość, za dużo planów i nie mogłam się zdecydować, dlatego ten rok, ten rok przeznaczyłam na zastanowienie się i jeszcze nie doszłam do, do tego, co naprawdę chcę studiować. Jestem naprawdę taka, że nie jestem poważna, mam w sobie dużo humoru. Czasami robię z siebie jakiegoś błazna i mówię żenujące żarciki, to nie wychodzi na moją korzyść, ale raczej ludzie odbierają mnie pozyty- pozytywnie. Myślę, że jeżeli w jakiś sposób mnie polubią, na co liczę, To widzowie powinni na mnie oddawać swoje głosy i nie, nie żałować tych dwóch złotych i czterdziestu czterech groszy na jednego es em es a. Cisza.
No dobra, to robimy.
Yy, witam serdecznie, nazywam się Martin Stankiewicz i jestem z Bydgoszczy, jak widać. Jesteśmy teraz na takiej w sumie trochę dziwnej ulicy, bo ona taka jest mało bydgoska, bardziej mi się kojarzy z Pragą, ale tą taką czeską Pragą. Więc tworzę komedię, yy, komedie kryminalne, z pozoru kryminalne, ale głównie yy, po prostu zależy mi na pokazaniu relacji ludzkich przez pryzmat yy, kryminału. Nie ma tłumów.
No kurwa, widzę, nikogo nie ma.
I jakby ktoś cię zaatakował, pamiętaj, gwizdaj. Bądź moim przyjacielem, gwizdaj.
O, dobra.
Umiesz gwizdać? Umiesz gwizdać?
Się nauczyłem właśnie.
No pokaż. No i ja mam to usłyszeć, no. No.
Jak widzę, jak delfin. Tak ultrafalami, tak.
No ja niestety ultrafalowych dźwięków nie, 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 nie. Jeszcze raz spróbujemy, no.
To może taki ryk bardziej.
Co mnie śmieszy? Śmieszą mnie ludzie. Ogólnie przyjąłem to, że powinniśmy się sami z siebie śmiać. Jeżeli się sami z siebie śmiejemy, to już po prostu jesteśmy naprawdę na dobrej drodze.
Ty nie wiesz, ty ciągle jesteś w latach sześćdziesiątych. Teraz się chodzi w rajstopach, człowieku.
Gdzie jest obsługa, ty debilu?
W sumie to tak od dzieciństwa szukałem jakiejś pasji dla siebie, ponieważ człowiek bez pasji, życie bez pasji jest jednak takie puste. Trzeba mieć coś, trzeba mieć miłość, przede wszystkim miłość do mamy, miłość do dziewczyny i pasję. Te trzy rzeczy. No miłość do taty też i do dziadków. I w ogóle trzeba mieć miłość i trzeba mieć pasję. Ja mam pasję w, w kinie.
A mógłbyś sobie coś więcej powiedzieć, jakiś komentarz taki puścić filozoficzny, a nie tak tylko. No.
No wiesz, gdyby sytuacja wymagała ode mnie jakiegoś intelektualnego podejścia do tej sprawy, to mógłbym z tobą naprawdę dyskutować strasznie dużo. O wszystkim. Od zmierzchu do świtu, non stop, o rzeczach przeróżnych, ciekawych, bajkowych, rewelacyjnych, niczym Jan trzeci Sobieski z Marysieńką w swoich listach.
A kto to był?
Któż?
Maisieńka.
Dupa pana Jana.
Yy, lubię stać po obu stronach kamery, ponieważ z każdej mogę coś wynieść innego. Yy, w sumie uważam, że lepiej chyba jestem za kam- jestem lepszy za kamerą niż przed kamerą, ponieważ zawsze czepiają się mojej dykcji. Nadal się czepiają. Ja w sumie nie widzę w sobie nic wyjątkowego, więc tak sam bym na siebie nie zagłosował. Hmm. Nie, bym zagłosował. Głosujcie, głosujcie. Głosujcie.